Siemano, w dzisiejszym odcinku spalimy teściową yy, wierzbę. <laughs> Ale jeszcze za ciemno, muszę poczekać, aż się trochę rozjaśni, że tak powiem. Nie ma spania tam. Selfie! <laughs> Z wierzbą! Siema ponownie. Pocięte, testujemy dzisiaj wierzbę. Normalną wierzbę taką na kołki, to było ogrodzenie. Ze trzy cztery lata powiedzmy ma, nie? Ale da się zrobić z tego test. Ale zaraz wam pokażę, ile zostało z dwóch wiader Marcela popiołu. No nie jest tak źle jeszcze, nie jest jakieś tam, wiecie, spróchniałe. Trochę tępy łańcuch. Ale, o widzicie? Będziemy testować. Dobra, zobaczymy, ile będzie popiołu, tylko tutaj turbo sprzątanie zrobię. Tak jak ktoś pisał, gdybym miał nadmuch, to by to wszystko wypaliło się do zera, nie? Hmm, mógłbym to jeszcze raz rzucić, ale... Nie, no ja to przesieję i potem wrzucę jeszcze raz. Popiół. Tak to wygląda. Tylko połowę to trzeba przesiać i z powrotem, także z dwóch wiader tam, nie wiem, osiemnaście czy tam dziewiętnaście kilo było. Coś koło tego. To nie jest jakieś tam, wiecie, jakieś dużo tego, nie? Dobra, ładunek. A? O! Czyściutko, znaczy czyściutko, pyłek. Rurgi. No i dobra, nie daję podpałki, to się powinno rozpalić, także za jakiś czas się odpalimy. Godzinka ósma dziesięć, piętnaście stopni. Dobija dziewiąta. Coś tam widać. trzydzieści trzy stopnie, a co tu się wyprawia? Co tu tak słabo? Jak to? Nie pali się jak Bóg? <laughs> Nie no, patrzcie, wszystko w żarze jest. Chyba trzeba podkręcić mu dół. Coś się będzie działo, bo jeszcze chyba do dołu nawet nie dolazło. Jak to wygląda? A jak tam na południu Polski macie też wierzby? No coś tam pospadało, ale jeszcze o. No od razu słychać, patrzcie.
Jak otworzyłem. Bo, na to, bo to te wierzby, kurde, to tak sadzone tutaj na Żuławach Elbląskich, bo tu jest dosyć wysoki stan wód, to znaczy się był kiedyś. Bo teraz to jest tak na półtora metra i woda wybija. No dwa metry. Ech, to się pewnie śmiejecie teraz ze mnie, co? Gdzieś, gdzieś są takie miejsca, że <laughs> i po pięćdziesiąt metrów nie ma tej wody, nie? Bo nawet głębiej. No nic, za jakiś czas będzie, będę znowu. Zobaczcie, chwileczkę później, jak otworzyłem dół, nie? O, od razu się ładnie pali. Wiecie co? czterdzieści trzy. No nie spodziewałem się, że tak dosyć szybko się bujnie. No ale zaraz trzeba będzie dołożyć, nie? No niestety, od góry nie będę tego wybierał. A to jest suche, to wyrąbane. Także ładnie się pali, jak na wierzbinkę. A jeszcze taka sucha. Wiadomo, że będzie git. A na jutro szykuję fajny film na sobotę, tylko nie wiem, czy się wyrobię do siedemnastej, bo nie wiem, ile się będzie wungiel palił. To będzie taki z okazji dwadzieścia tysięcy ludzi. <laughs> Ale mówię wam, jak dobrze wszystko pójdzie, to będę, będzie ta się zwijać ze śmiechu. Ale rzetelny test, pamiętajcie, ja tam kręcę z humorem, ale wszystko jest reality show. Nie ma ściemy, wszystko pokazuje, co jak się pali. Ziemia tu uciekasz, bydlaku. No, także zobaczymy jutro. Kto jest królem wioski? Godzina dziesiąta dobiega. pięćdziesiąt dwa stopnie, kurde! Po tym dołożeniu. Dobre, co? Tylko szkoda, że trzeba co chwilę dokładać. Dobra, jeszcze na razie nie będziemy dokładać, ale jeszcze jeden rzut zrobię, bo raczej więcej nie osiągniemy, bo po co mam marnować sobie rozpałkę? Porąbię potem i będzie gitara. <laughs> Dawno w dziurkę nie zaglądaliśmy. Przez dziurkę nawet, kurde. Pyk. Normalnie jak konkret wungel. Aha. Fajnie to wygląda. Lubię ogień. W ogóle kominek chciałbym mieć w domu. Macie kominek w domu? Pewnie macie i nie używacie. Bo tak większość ludzi ma, że ma, a nie ma, bo nie używa. <laughs> Dobra, do potem. Prawie dziesiąta trzydzieści. czterdzieści siedem. Cyk, czterdzieści siedem. Na powrocie tyle. A tutaj się tak wypaliło, także jeszcze raz dorzucamy. Zobaczymy, ile jeszcze się nakręci na maksa. I kończymy temat z wierzbą. Można powiedzieć, że udany. Może jakby taka nie była stara, może taka dwuletnia wysuszona, to kto wie, czy by tam trochę lepszej kaloryczności z tego nie zrobił, nie? Ale wątpię, bo to nie jest takie złe, o. Także tak to wygląda. Ups.
Kurde, ciężko dobrze pokazywać, jak się ładuje. Człowiek się skupia, żeby do dziury trafiać, nie? <laughs> Rozumiecie? No, kurde. Dobra, jeszcze jeden. A reszta na rozpałkę będzie. Kurde! To takie brzydkie mogłem wrzucać. Tymi o, to co w ziemi było. Zawsze to się gorzej rąbie takie coś, nie? Dobra, do potem. Przypominam, że w pierwszym komentarzu macie wszystkie testy i jaki to kocioł i co tam grzeje. No nie da się więcej, tak pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć to jest, to był maks, nie? Podciągając teraz okrutnie <laughs> tego na dole, nie? Znaczy podkręcając, odkręcając powietrza więcej, kurczę. Także słuchajcie, tak to wygląda. No tyle, no co? Udało się osiągnąć te ponad pięć dych. A, jak ktoś mieszka na Żuławach i se posadzi z pół hektara. Znowu się walnąłem, ale w czapce. To się może i nada. Teraz będziemy testować w topole hybrydę jeszcze. Tutaj mam wierzbę płaczącą. To jest ta wierzba zwykła, płacz, nie płacząca, tą co teraz palę, to co tak prosto rosną. Musiałbym zagooglować sobie jaka dokładnie. Ale wierzba to wierzba. No, także do następnego odcinka i zostaw ta coś, wiecie co. Rozumiesz? <laughs> Jeden z drugim. Dobra, trzymajcie się, na razie.